Soczki w kamperze!
Soczki w kamperze! W Portugalii zajechaliśmy na płatny kemping w...
Cepo Verde Bragança.
Bo opinie takie, że się zesraliśmy. I co? Panie, kurwa. Natura, góry, słoneczko. W kiblu grafado.
Nie mylić z psem sąsiadki. Gdzie te siatki?
Pyszne winko, zachody słońca takie, że płaczesz ze szczęścia, jak małe dziecko dostające pomarańcze na święta. Piesek w siatce, dojrzewający w słońcu, woda ze źródełka i inne rarytasy. Jedynie kleszcze, kurwy, co się nafty czepiały. No ale nie rozdrapujmy ran.
Co robimy? Nic nie robimy.
Polecam to portugalskie wino. Bardzo, bardzo dobre. No i chuj, no nic więcej nie powiem.
Do dna.
Dozo.